Brawo, skurwysyństwo jebane. Gnój. Halo, piesku? Hej. Ojej, ojej, no co? Taki piesek, co? Kochany? Ojej, taki piesek. I tutaj też taki maluszek. Halo? Hej. Zobaczcie, jaki smród gówna jest masakra. Hej.
Pokaż tego psa. Proszę. Gnój?
No gnój.
Tu pan zobaczy pracownik, proszę pana, te wrastające pazury tutaj. Widzi pan? Widzi pan te wrastające pazury? To nie jest dobrobytu, proszę pani.
Z tymi pieskami?
I te kołtuny z kupy.
Dobra. O, widzi pan?
Proszę pana, wie pan co? Ja nie będę z panem w ogóle dyskutować, bo pan jest przede wszystkim, proszę pana, okrutnikiem, rozumie pan?
No ludzie. A tu niech pan dotknie, niech pan dotknie, same gnaty wystają temu psu.
W takich warunkach
Niech pan dotknie, jak miednica wystaje.
Ale co wystaje?
Kiedy pan widział?
Czuje pan miednicę wystającą psu?
Kiedy?
Jak kości mu wystają? To dobrobytu?
Sterczą? To nie jest dobrobyt.
Codziennie je pan widzi? Ale proszę pana, mnie nie interesują pana obowiązki 50 pracowników. To
Panie, do prokuratury, proszę pana. I my na tym dyskusję, proszę państwa, kończymy. Dziękuję panu uprzejmie, do widzenia. Nawet w dwa.